Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. A dzisiaj zagramy sobie w nowy, fajny, mega ciekawy level od Giedka, czyli Scream Attack. Jest to poziom, który będzie weryfikował GoKill yy, i ma być on Extreme Demonem top sześćdziesiąt, także no, no jest mocno. Najlepsze jest to, że to jest drugi poziom, który Giedek robi pod rate'a. Dodatkowo nie jest to jeszcze finalna wersja, bo y, będzie on jeszcze poprawiał gameplay i optymalizację. Także to zapamiętajcie. No a my chyba idziemy sprawdzić, co to za cudo. Dobra, pierwsze odpalenie levelu. Lecimy na practice mode. Zaraz widzę, że jest dużo efektów i background też jest. Z prostych obiektów, ale jest. O kurde, to jest taki dziwny timing. Ej, realnie jestem pierwszą osobą, która to sprawdza. Dekoracje są naprawdę spoko. Podoba mi się taki styl akurat. Tu mamy part z U F O. Widać, że dużo efektów jest tutaj z dwa kropka dwa. To od razu się rzuca w oczy. Ogólnie już widziałem showcase, także no wiem, czego się spodziewać mniej więcej. Ale grać to nie grałem. To właśnie jest moje pierwsze odpalenie tego poziomu. Ciekawy ma to gameplay, szczerze. O, tutaj widać, że jest zoom. Ale to fajnie to wygląda akurat. Muzyka oczywiście z mister Crazy Hands. Zauważyłem, że ostatnio często ludzie jej używają. No już prawie trzysta <laughs> tepów, a ja dopiero jedenaście procent zrobiłem. Nie, ale nie dziwcie się, że ja tak często ginę, jak to jest top sześćdziesiąt, a ja na hardesta mam Chronosa. No to kurde, <laughs> no. Nie ma co porównywać. Ty no, ale dekoracje to to ma świetne, trzeba przyznać. Ty, co jest? Ale tu kamera schodzi, wchodzi do góry. Na showcase'ie to wyglądało trochę prościej niż tutaj. No ale tak zawsze jest akurat w tej grze. dwadzieścia dwa procent, jesteśmy w jednej... O, ej, fajne! Fajne! Nawet nie zwróciłem na to uwagi na showcase'ie. Co to jest za ciasny wave? Ja cię kręcę. Mam nadzieję, że niektóre z tych rzeczy będą faktycznie znerfowane, p-, bo przypominam wam, że to nie jest, e, finalna wersja. Giedek jeszcze pracuje nad tym poziomem. Więc można powiedzieć, że to jest taka beta, którą tylko ja na razie <laughs> sprawdziłem.
Ty, ominąłem ten portal! Chyba. sześćset atepów już mam, <laughs> co jest? O, zrobiłem to na raz. Yo. A, i teraz kurde no. A, dobra. A tutaj, tutaj niestety to za wiele nie widzę. W sensie tutaj dalej. Oj, tutaj, no ja tylko widzę hitboxy niestety, a tak to, to bez hitboxów to... No nie, za wiele bym nie widział. Okej, ball. Gdy ja nienawidzę mini wave'ów, więc teraz już powinno być trochę lepiej, ale jak patrzyłem na showcase wcześniej, to... To jak patrzyłem na showcase, tam jest dużo mini wave'a, więc no raczej to będzie trochę ciężko. Okej, Spider. Okej, ty, ale fajne wejście. Ej, dobra, to też się podoba, fajne, fajne. Oj, co jest? Ale co ja zrobiłem teraz? Ej, dobra. Ty. Czekaj, ale background. Ale fajny background. Ja tam widzę ten background, mega mi się podoba. Tutaj też tak trochę ciasno jest. Ale da się przeżyć, da się przeżyć. Powoli zbliżamy się do tysiąca atepów. Ty co? No powiem wam, że serio to jest trudne. Ale GoKill, GoKill se z tym poradzi, kurde. Co tu jest? Kakol w beam. <laughs> Ej, dobra. Odkryłem nową ciekawą rzecz. Tutaj na tym poziomie. To nawet, to nawet to ciekawe, ciekawe. <laughs> Ty, ja cię kręcę. O, straight fly. Mamy już drop. Obawiam się, że będzie dosyć ciężko. Ej, dobra, fajne. Okej, ciasny wave, znowu. Nienawidzę takich wave'ów. Ej, szczerze, drop idzie mi lepiej niż na, niż na początku. Z jednej strony to wygląda tak, jakby to robiło kilka osób, ale jak się bardziej przyjrzysz, to mogłaby to robić jedna osoba. To wygląda tak, jakby faktycznie tylko Giedek to robił. Bo to, to jest taka iluzja, że to się wydaje, że, że to robiło kilka osób. W rzeczywistości jest inaczej. O kurde, tutaj... A, dobra, no, no, <laughs> okej. Nie było aż tak ciężko, jak mi się wydawało. Szczerze nie laguję na tym poziomie, tak mi, jak mi się wydawało. Jest w miarę okej, jeżeli chodzi o optymalizację, ale na niektórych komputerach no może być problem, dlatego rozumiem, dlaczego ta optymalizacja musi być włączona. Ale w ogóle F P S-y mi zauważyłem teraz dopiero, jak mi wariują na tym poziomie.
O nie, <laughs> duale! Ja sobie nie przypominam, że tam był dual w tym poziomie. Ej, ciekawie zrobiony dual, szczerze. Ale trochę ciężki. W sensie nie, nie, że ciężki jest dual sam w sobie, ale ciężkie, ciężkie jest wylądowanie tym dualem tak, żeby dobrze, dobrze się... Yy, dobrze w portal wleść. Te pro-, ostatnie dziesięć procent to jest, to mi zabrało chyba z trzysta atepów. Ja rozumiem, że, nie, że duale są dla mnie ciężkie, ale... Kurde, to co się tutaj dzieje, to to jest jakaś tragedia. Nie, ostatnie dwadzieścia procent te, czy tam trzydzieści procent tego poziomu to jest jakiś horror. To naprawdę, to nawet nie da, nie da się nazwać prostym. Jestem bardzo ciekawy tego drugiego poziomu, jaki on robi. Się dowiemy jeszcze kiedyś. O, już prawie końcówka, słuchajcie. O, już prawie końcówka. O, i ostatni da-, ostatnie dwa kliki. Okej. Ej, fajne! Fajnie zrobiony tutaj ekran końcowy. Poczekajcie, ja to nawet pokażę wam. Nie, nie zdążyłem. Ej, ale fajny, bardzo fajny ekran końcowy. Dobra, zagram jeszcze z sto atepów na normalu i zobaczymy. Ale może się uda pięć zrobić procent przynajmniej. O, trzy zrobiłem, no i od razu jest git. A tutaj ten, powiem wam tyle, że trochę ten początek taki biedny. Tak trochę mógłby być lepszy, ale szczerze, później już jest lepiej, także no. Jeszcze tylko trochę ten początek tak, e, trochę bardziej udekorować. No raczej to sto atepów szybko przejdzie, bo... Jeżeli chodzi o ogólne ocenienie poziomu, pa-, br-, biorąc pod uwagę to, że robiła go jedna osoba, to daję mu ocenę dziewięć i pół na dziesięć. Jeżeli chodzi o ogólne ocenienie poziomu bez względu na to, y, że robiła go jedna osoba, mm, to daję mu ocenę siódemkę. Mi się wydaje, że odpowiednia ocena. W każdym razie ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. My się widzimy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. No i cześć.